Dzień dobry Państwu. W tak pięknych okolicznościach przyrody witamy serdecznie Magavena. Aneta Knop, Mariusz Dąbrowski, witamy.
Witam. Witam.
Szanowni Państwo, zbliża się koniec wakacji, koniec lata i to jest idealny okres na to, aby zadbać o swoje zdrowie w sensie takim
W sensie przygotowania do zimy, ponieważ najlepszym czasem na wszelkie detoksykacje, oczyszczanie organizmu to nie zima, kiedy jest zimno, tylko bo najczęściej przy takich kuracjach oczyszczających obniża się temperatura ciała. Mniej jemy, jemy więcej soków, pijemy więcej soków, robimy różne takie rzeczy i dobrze jest pomyśleć o tym właśnie przy końcówce lata, początek jesieni.
wtedy, kiedy mamy bardzo dużo owoców i warzyw świeżych, tak, i które pomogą nam oczyścić nasz organizm.
Tak, świeżych, świeżych. Mhm. Tak jest.
Ale do tych owoców i warzyw, czyli do soków z owoców i warzyw, które tak wspaniale oczyszczają organizm, proszę Państwa, stosujemy taką kurację, która się nazywa kura.
Mhm. Mhm. Kura. I nie chodzi o ptaka.
I <laughs> nie chodzi o ptaka domowego, tylko chodzi o kurę.
<laughs> Dokładnie.
QRA. Proszę Państwa, jest to preparat, który służy dokładnie do tego, aby zniwelować, wydalić z naszego organizmu toksyny, metale ciężkie, jakieś złogi.
Mhm.
Co jeszcze?
Zneutralizować pH organizmu, czyli wszelkie problemy zdrowotne bardzo często mają swój początek w momencie, kiedy jesteśmy zakwaszeni. Diety wysokobiałkowe, wszystkie diety keto, wszystkie diety wysokotłuszczowe, to tak rozgraniczę szerzej, znaczy rozszerzę to, żebyśmy wzięli to pod uwagę. Ubogie diety, bardzo dużo wysiłku fizycznego, który nie jest gdzieś tam równoważony odpoczynkiem, bardzo duży stres, bardzo duży wysiłek mentalny. To są wszystko czynności, czy zła dieta, w ogóle zła dieta, to są czynności, które zakwaszają organizm i ważne jest, żeby po prostu to pH zneutralizować, a ten produkt powoduje wręcz alkaiczne środowisko w naszym organizmie, czego nie lubią. Pasożyty nie lubią tego, wszelkie komórki nowotworowe, w takim środowisku nie rozwijają się komórki nowotworowe i nie rozwijają się pewne schorzenia, więc dobrze jest wziąć to po prostu pod uwagę.
No właśnie, Anetko, powiedz mi, z czego składa się kura?
Mhm. Mhm. Tak. Głównym składnikiem, znaczy to jest kilkuskładnikowy produkt i trzeba to zrozumieć, że to jest jakby tutaj, to jest kompleks, tak?
Kompleks taki.
I mamy wewnątrz kwasy fulwowe, kwasy huminowe, ogólnie się mówi o tym jako kwasy humusowe.
I to nie tylko one powodują zmianę pH naszego organizmu, ale w dużej mierze uzupełniają niedobory minerałów.
Właśnie to jest bardzo dziwne, że mówi się, że są to kwasy, ale tak naprawdę to
Następuje... Tak. Neutralizują kwasowość.
pH tego produktu to jest około 12,7, tak?
Tak. Właśnie ten kwas humusowy jest zawarty w glince kaolinitowej. Tutaj nie chcę jakby zdradzać całej technologii, bo to nie ma znaczenia ta technologia. Ważne jest to, że tu jest też ta glinka kaolinitowa, która w połączeniu z tym kwasem humusowym powoduje, że dostarczamy organizmowi ważne enzymy, ważne minerały, ale wyciągamy z organizmu na zasadzie wymiany, wyciągamy z organizmu metale ciężkie, szkodliwe produkty przemiany materii. Tu nawet w literaturze są informacje, że możemy się pozbyć pierwiastków, jak to się mówi, promieniotwórczych czy radioaktywnych.
Ale też należy dodać, że są również składnikami tego preparatu jest likopen, czyli wyciąg z owocu gak, który jest praktycznie nieznany w Europie, tak?
Tak.
A zawiera 7 do 70 razy więcej likopenu niż pomidor.
Ta ekstrakcja, tak, niż ta sama dawka pomidorów.
I od niedawna, proszę Państwa, w tym preparacie jest również krzem organiczny. Coś, co dodaliśmy ze względu na to, że krzem organiczny troszeczkę obniża pH, a ma gigantyczne właściwości w połączeniu dokładnie właśnie z kwasami huminowymi.
Wracając jeszcze do likopenu, ja bardzo często, kiedy rozmawiam z różnymi osobami interesującymi się czy molekułami, czy zdrowiem, często słyszę: dobrze, to ja sobie kupię pomidor, czy jakieś warzywa, uzupełnię to sobie w inny sposób. Otóż bardzo ciężko, bardzo ciężko i to też wiemy z ostatniej prelekcji od profesora Gagosia, którą mieliśmy okazję prowadzić akurat online. I wiemy o tym, że pewne molekuły giną w środowisku żołądka, w środowisku kwasowym i niestety nie jesteśmy w stanie, pomimo tego, że są tak zdrowe, dostarczyć ich do tych odpowiednich miejsc w jelicie cienkim, czy w dwunastnicy, czy w końcówce jelita grubego, czy w początku, tam gdzie one powinny dotrzeć, one tam nie docierają, ponieważ zostają zniszczone w środowisku kwasowym żołądka i spożywamy je jako już zmetabolizowaną w pewnym sensie, czy rozłożoną substancję. A ta formuła produktu, mamy też mamy likopen, który można stosować jako krople podjęzykowe, tam też jest świetna wchłanialność. Tutaj
Ale właśnie nie dochodzi wtedy do kwasów żołądkowych.
Ale nie dochodzi do żołądka, tak, ale jest wchłanialny tutaj poprzez ślinianki do krwiobiegu, ale tutaj ta postać likopenu dociera tam, gdzie powinna docierać, ponieważ jest upakowana w tą technologię, tutaj w tą glinkę kaolinitową, która pozwala jej w niezmienionej, nieprzetworzonej formie dostać się dalej. Także tu Państwo mamy gwarancję, że dużo więcej likopenu dostarczymy naszym komórkom, a likopen to jest genialny antyoksydant, karotenoid, który chroni nasz organizm przed komórkami nowotworowymi, jest przeciwutleniaczem, ma ogromne znaczenie dla naszego organizmu.
Tak więc, proszę Państwa, tutaj nie ma żadnych tajemnic, jeżeli chodzi o, przynajmniej jeżeli chodzi o skład tego produktu, bo jest ta tajemnica w technologii, ale o tym nie mówimy.
Mhm. Technologia, tak.
W każdym razie jest to pewna tajemnica, jak to zrobić, żeby dostarczyć do komórek, do tkanek odpowiednią ilość tego preparatu.
Mhm. Może ważne jest też, dodam, jak to spożywać, jak używać, tak.
No właśnie. Jakbyś polecała, jeżeli chodzi o takie przygotowanie, czyli oczyszczanie organizmu, niekoniecznie związane z jakimiś dolegliwościami.
Mhm. Dolegliwościami. Ja osobiście zrobiłam sobie ostatnio taką kurację. Dodam, że to była kuracja, która miała oczyścić mój organizm tak zapobiegawczo też z pasożytów. I dołączyłam ten preparat do tej kuracji. I ja stosowałam przez 2 dni 2 razy po 2 kapsułki, a potem tradycyjnie, tak jak tu jest polecane, ponieważ mamy to tutaj napisane, że jedną kapsułkę 2 do 3 razy dziennie, oczywiście popijając dużą ilością wody. I na to tak, podkreślamy to.
I to jest bardzo ważna rzecz, tak. Szanowni Państwo, toksyny, które są wyciągane przez ten preparat i wydalane na zewnątrz, muszą być rozpuszczane, tak?
Mhm.
Czyli musimy je wydalać najlepiej przez nerki z moczem, tak? Albo z potem. I niestety skutek uboczny jest taki, że faktycznie początkowo troszeczkę ten zapach naszego potu się zmienia, tak?
Mhm. Jest zmieniony, zauważymy. Mhm. Zapach oddechu, potu, czy nawet moczu może być lekko zmieniony. To najczęściej pierwsze 2, 3 do 4 dni zauważymy i potem już to się zmienia.
Ale to świadczy o tym właśnie, że byliśmy zatoksycznieni, tak?
Mhm.
Czyli że mieliśmy jakieś tam niepożądane elementy w naszym organizmie.
Że coś tak. Mhm. Także polecamy teraz świetny czas, żeby skorzystać z świeżych owoców, ze świeżych jabłek, ze świeżych warzyw, marchwi, tego co Państwo macie we własnych ogródkach w sposób naturalny posadzone, żeby teraz sobie zrobić kuracje sokowe, kuracje warzywne, kuracje oczyszczające. To jest dobry czas, jest ciepło. Tak jak na początku mówiłam, przy takich kuracjach detoksykujących obniża się temperatura ciała, dostarczamy często mniej kalorii, często możemy odczuwać jakieś zmęczenie. Teraz to się da dobrze znieść, to jest dobry moment, chyba najlepszy na to, żeby sobie właśnie taką detoksykację zafundować.
No i trzeba oczywiście dołożyć też do tego informację, że robi organizm bardziej alkalicznym. Nie jest to żadną tajemnicą, że komórki rakowe w wysokim pH po prostu giną. Czyli jako prewencja przed wszelkimi zmianami nowotworowymi możemy taką kurację stosować raz na jakiś czas. To nie musi być często, tak? Wystarczy raz na pół roku zrobić sobie tego typu kurację.
Ja dokładnie pół roku temu robiłam poprzednią kurację, a teraz kolejną.
No właśnie, proszę Państwa, kolejny produkt, <laughs> czyli nasza ulubiona, wspaniała caruszka Anetko. Ja bym chciał, żebyś opowiedziała o doświadczeniach, o swoich doświadczeniach i doświadczeniach swoich pacjentów.
Środowiska, z którym współpracuję. Proszę Państwa, Caruszka okazała się pierwszym produktem, jaki ja poznałam z produktów, jakie miałam możliwość testować w moim życiu. Jest to preparat, który świetnie sobie radzi z cerą tłustą, z cerą trądzikową, z cerą ze zmianami zapalnymi. Akurat miałam możliwość już współpracować z kilkoma osobami, które miały takie duże wyzwania zdrowotne swojej skóry. I tutaj można było bardzo szybko zauważyć poprawę stanu skóry. Od razu mówię, że jeśli mamy dużo martwego naskórka, który jest między innymi przyczyną zapychania się porów skórnych, tych stanów zapalnych mieszków włosowych, to w takich sytuacjach dobrze jest użyć peeling, a jeśli nie użyjemy peelingu, od razu zaczniemy stosować ten preparat, to zauważymy lekkie złuszczanie się skóry, które jest naturalnym zjawiskiem na samym początku, kiedy ten martwy naskórek trzeba po prostu usunąć.
Możemy dodać od razu, że proszę Państwa, do końca wakacji, czyli do końca sierpnia, do każdej buteleczki caruszki dokładamy peeling.
A tak.
I to jest taka nasza akcja promocyjna na rozpoczęcie sprzedaży caruszki.
Gratis. Do końca wakacji.
Do końca wakacji, tak.
Do końca wakacji. Świetnie. Dodam, że preparat faktycznie już są takie dosyć duże rezultaty, bo osób, które stosują, testują ten preparat już kilka tygodni, nawet można powiedzieć, nie wiem, może już jest z drugi miesiąc, mniej więcej. Faktycznie widać poprawiony owal twarzy, widać spłycenie zmarszczek na czole, czy spłycenie zmarszczek pod oczami, tak zwanych kurzych łapek. Są to rzeczy, które na ten moment już widzimy i praktycznie ja nie znam osoby, która byłaby obojętna do tego produktu, która by powiedziała, że coś się nie wydarzyło. Są widoczne bardzo fajne rezultaty.
Trzeba też powiedzieć, że dla osób z cerą suchą występuje taki efekt naciągnięcia tej skóry, tak?
Ściągania, tak.
Nie wszyscy to lubią, wówczas należy jakieś tam preparaty nawilżające, oby naturalne, tylko stosować po posmarowaniu caruszką, tak?
Coś nawilżającego sobie zastosować. Także jeszcze opowiem o takim pewnym przypadku, bo był taki przypadek, gdzie osoba wiele lat zmagała się z trądzikiem różowatym, takim, gdzie były próby leczenia antybiotykami, były próby leczenia sterydami, różnymi lekami przeciwzapalnymi i tam efekty były krótkotrwałe i problem za każdym razem powracał. I ta caruszka, okazało się, że ona sobie dosyć szybko z tym tematem poradziła i dosyć trwale. Zostało tam jeszcze pewne zaczerwienienie skóry, ale to już jest tak trwała blizna, że ona będzie wymagała być może dłuższej pielęgnacji, ale preparat sobie świetnie poradził. Ja też osobiście jestem osobą, która od dziecka miałam wyzwanie z tłustą, trądzikową cerą i przeróżne rzeczy testowałam i powiem szczerze, jestem cały czas pozytywnie zaskakiwana, cały czas. Nie odczuwam efektu zmęczenia skóry czy uzależnienia skóry. Były takie preparaty w przeszłości, które stosowałam, bardzo drogich firm, które na przykład przez jakiś czas pomagały, a potem jak gdyby skóra się przyzwyczaiła i przestała reagować i znowuż się przetłuszczała i pojawiał się jakiś nowy trądzik. Oczywiście wszystkich zwolenników medycyny germańskiej tutaj uprzedzam, że temat ten też jest ważny, tak? Praca mentalna ze sobą i rozwiązanie wszystkich konfliktów to też jest bardzo ważne i to też jest oczywiście tutaj wzięte pod uwagę, bo to jest jeden z powodów, który pokazuje, że czasami problem wraca, ale przy tym preparacie nie obserwuję takiego zjawiska, że skóra się jak gdyby nasyciła i przestaje reagować. On po prostu pracuje cały czas. To jest świetna rzecz, bo to jest stuprocentowa, naturalna rzecz,
Tak jest. Składy, proszę Państwa, triterpeny roślinne plus rozpuszczalnik, czyli ten glikol monopropylenowy.
który też jest rzeczą naturalną.
Też jest rzeczą naturalną, ponieważ w naszych jelitach wytwarzamy glikolu około 10 ml dziennie.
Tak jest, także to...
Także psikając tutaj 3 razy mamy około pół mililitra nałożonych na skórę twarzy. Także to jest 100% naturalny produkt.
Śmiało można stosować na problemy skórne na ramionach, na dekolcie, na plecach, na jakieś zmiany skórne gdzieś na ciele. I też jest świetnym składnikiem, który można wymieszać z jakimś balsamem czy z innym preparatem, ponieważ te triterpeny roślinne Po wnikliwej analizie tych dostępnych publikacji naukowych, te triterpeny roślinne, one są też odpowiedzialne za stymulację naszej skóry do wytwarzania włókien kolagenowych i elastynowych, czyli faktycznie przy dłuższym stosowaniu zauważymy poprawę elastyczności skóry, sprężystości skóry, dlatego te głębokie zmarszczki widzimy, że zaczynają się wypłycać, ale on będzie sobie też ten preparat świetnie radził z rozstępami, z jakimiś bliznami, które trzeba odświeżyć, z przebarwieniami skóry. On będzie tam dobrze działał, gdzie skórę trzeba odnowić, zregenerować, poprawić jej sprężystość, poprawić jej gęstość. Zwiotczała skóra, na przykład biustu czy brzucha. Tutaj zalecamy, żeby sobie albo samodzielnie stosować, to jest 50 ml, to jest bardzo wydajny preparat, albo sobie wymieszać z jakimś balsamem.
Proszę Państwa, ja 20 lat miałem problemy z alergią, która wyskakiwała na mojej twarzy. W sensie nie mogłem jeść jajek, drobiu, niczego, co było związane z drobiem. Nie wiem, dlaczego tak było. Do tej pory nie wiem. Jak na razie od 3 miesięcy, proszę Państwa, robię te eksperymenty, czyli jem kury, kaczki, drób, jajka, makarony, wszystko, co zawiera również jajka i naprawdę nie widzę żadnych efektów ubocznych. Nic mi się już na twarzy nie pojawia. Nadal tego nie rozumiem. Nie wiem, czy jest to wchłonienie preparatu do środka i naprawienie jakiegoś tam organów, czy jest to regeneracja skóry, która już nie potrzebuje wyrzucać tego wszystkiego na zewnątrz.
Że jest mocniejsza, silniejsza skóra, może ma silniejszy, naturalny system obronny. Ciekawe. To jest to ciekawe.
Ciekawe to jest, bo naprawdę 20 lat się z tym zmagałem. W tym momencie sprawa jest jak na razie dla mnie zakończona. To już trwa 3 miesiące, więc można powiedzieć, że przynajmniej przez ten okres 3 miesięcy miałem ładną twarz, tak?
Ja jeszcze ponowię do Państwa zapytanie, ponieważ ogłosiliśmy konkurs. Wciąż czekamy, jesteśmy otwarci na to, żebyście przesyłali nam zdjęcia własne bądź jakieś własne kompozycje z produktami. Chętnie nagrodzimy najciekawsze zdjęcia, także zachęcamy do przesyłania. Gdzie?
Na biuro @magavena, magavena.com.
biuro@magavena.com.
A ci z Państwa, którzy od nas dostali caruszkę w formie testowej, bardzo prosimy o to, aby przesyłali również swoje zdjęcia w charakterze pokazania, jak się zmieniła ich cera.
Zapraszamy.
To były osoby, które były, no, były to dosyć znaczące schorzenia, może nie schorzenia, ale takie dosyć brzydkie plamy czy jakieś tam wypryski.
Wyzwania skórnym.
Tak.
Mhm.
I bardzo prosimy o to, aby stanęli na wysokości zadania i przysyłali nam swoje zdjęcia. Tak jak żeśmy się umawiali. Raz w tygodniu jedno zdjęcie.
I jeszcze jedna rzecz, to chyba już na zakończenie, proszę Państwa. Dla wszystkich Państwa, którzy jesteście zarejestrowani w naszym systemie, macie swoje konto zakupowe. Oczywiście dawno temu mówiliśmy, że dla tych osób, które się chętnie zarejestrują, oczywiście będą różne bonusy, profity. Mamy dla Państwa informację, nagraliśmy konferencję o produkcie Xanthohumol z profesorem Gagosiem. To spotkanie online jest nagrane i jest dostępne dla wszystkich Państwa, którzy się zarejestrowaliście. Prosimy tylko wysłać do nas informację, że jesteście zainteresowani i my wtedy Państwu wysyłamy link do spotkania.
Było to spotkanie, które mówiło o badaniach naukowych dotyczących ksantohumolu. Tak? Czyli profesor opowiadał o tym, jakie badania w jakich rejonach świata były przeprowadzane i co one przyniosły, jakie wyniki. I no, jakiż to jest preparat ksantohumol, tak? Czyli co on takiego robi w naszym organizmie. Oczywiście zapraszamy na najbliższe spotkanie z Magaweną, proszę Państwa. Każdy w swoim panelu użytkownika zobaczy w zakładce spotkania Zoom, że nadchodzi kolejne spotkanie. Zazwyczaj robimy je co 2 tygodnie w czwartek. Tym razem będzie spotkanie na temat systemu Magavena, czyli dla tych, którzy chcą zarabiać, troszeczkę bardziej wdrożyć się w promowanie produktów. Będziemy mówić o tym, jak można zarabiać w systemie Magavena, jak sprzedawać produkty, jak polecać innym, jakie profity z tego Państwo będziecie mieli.
I chyba już na zakończenie, moi drodzy, mamy dla Was już polskie konto w social mediach Magavena Polska. Mamy też konto oficjalne, które będzie prowadzone w języku angielskim Magavena. Mamy też już dla Państwa Instagram. Także zapraszamy. Znajdźcie nas, możecie kliknąć tutaj polubienie, żebyście mieli dostęp do tego, mogli obserwować. Tam też będzie dużo dostępnych dla Was informacji. Zapraszamy do tego, żebyście tam byli z nami i mogli uczestniczyć w tym wszystkim razem.
I oczywiście, Szanowni Państwo, pod każdym filmem link do rejestracji się w Magavenie, w systemie Magavena. Bez rejestracji nie można dokonywać zakupów, także pod każdym filmem link do rejestracji i wtedy można dokonywać zakupy. Na dzisiaj serdecznie Państwu dziękujemy. Dziękuję Tobie, Anetko, i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Do widzenia.